W zatłoczonej sali pogrzebowej na przedmieściach stolicy Zarawicy, fikcyjnej Polsce inspirowanej Bałkanami, atmosfera była ciężka jak głaz. Cichy płacz mieszał się z zapachem lilii i dymem kadzidła. Z trumny, na swoje dzieci i wnuki, spoglądał ze zdjęcia Peter Dragowicz, surowy ojciec i właściciel wielkiego gospodarstwa. Jego twarz była niewzruszona. W pierwszym rzędzie siedział nieruchomo Milan Dragowicz, najmłodszy syn, ściskając w dłoni starą chusteczkę. 5 lat temu ojciec wyrzucił go z domu za jedno wyznanie. Kocham mężczyzn, tato. Teraz Milan wrócił. Nie po to, by wybaczyć, ale by zmierzyć się z ostatnią wolą ojca. Stary prawnik, pan Wukaszin, otworzył zapieczętowaną kopertę. Szelest papieru brzmiał w martwej ciszy jak grzmot. Dla Milana, przeczytał powoli, zostawiam $1, ponieważ jego styl życia zniszczył rodzinną tradycję. Szmer rozszedł się po sali jak ogień. Siostra Milana, Jelena, zasłoniła usta, w jej oczach widać było mieszankę satysfakcji i zmieszania. Brat Nikola uśmiechnął się drwiąco. Milan tylko spuścił głowę, czując, jak serce ściska stary, niezabliźniony ból. Ale prawnik kontynuował, oraz wiadomość wideo od pana Petara z żądaniem publicznego odtworzenia. Stary ekran włączył się. Ukazała się twarz Petara, słaba, na szpitalnym łóżku, ale oczy wciąż miał ostre jak brzytwa. Patrzył prosto w kamerę, a jego głos był chrapliwy, lecz stanowczy. Milan urodził się w górzystym regionie Kragowica, gdzie winnice ciągnęły się pod złotym słońcem. Od dziecka był inny. Podczas gdy Nikola i kuzyni ganiali za piłką, Milan wolał siedzieć nad rzeką Driną, szkicując niebo i przechodzących wieśniaków. Jego ojciec, Peter, był symbolem tradycji, silny mężczyzna, który przetrwał wojny i biedę. Wierzył, że krew Dragowiciów musi przetrwać przez syna, który poślubi dobrą kobietę i spłodzi potomstwo. Gdy Milan skończył 18 lat, poznał Lukę, młodego malarza z Zarawicy. Spotykali się nad błękitnym jeziorem. Miłość przyszła delikatnie jak górski wiatr, ale była silna jak burza. W tamtych czasach homoseksualizm był tabu, grzechem. Rodzina Dragowiciów, surowo prawosławna, nie mogła tego zaakceptować. Pewnego wieczoru Peter przyłapał ich na pocałunku za stodołą. Jesteś hańbą, ryknął, trzęsącą się ręką wskazując na bramę. Wynoś się z mojego domu. Nigdy nie wracaj. Milan wyjechał tej samej nocy. Zbudował życie w Zarawicy z Luką, otworzył galerię, ale rana zadana przez ojca nigdy się nie zagoiła. Minęło 5 lat. Peter zachorował na raka. Leżąc samotnie, zaczął wątpić. Słyszał o sukcesach Milana. Potajemnie oglądał zdjęcia syna w mediach społecznościowych i widział na nich uśmiech, jakiego Milan nigdy nie miał w domu. Peter spisał testament. Majątek dla Nikoli i Jeleni. Dla Milana $1, jako przypomnienie bólu. A potem nagrał wideo.
Na pogrzebie wideo trwało dalej. Peter mówił, dzieci, wnuki. Popełniłem największy błąd w życiu, wyrzucając Milana. Bałem się opinii sąsiadów, bałem się upadku tradycji. Ale teraz rozumiem, miłość nie ma płci. Milan jest moim synem, moją krwią. Jestem z niego dumny, choć jest już za późno. W sali zapadła cisza. Nikola zesztywniał. Jelena szlochała. Milan podniósł głowę, po policzkach płynęły mu łzy. Zostawiam Milanowi $1, ciągnął Peter nie z pogardy, ale by przypomnieć mi i wam, pieniądze nie kupią szczęścia. Ale chcę powiedzieć Milanowi prosto w oczy, synu, przepraszam. Żyłem w starych ramach, gdzie mężczyzna musi ukrywać uczucia. Ale umierając, zrozumiałem, prawdziwa rodzina to bezwarunkowa akceptacja. Milan drżał. Luka, siedzący teraz obok niego, mocno ścisnął jego dłoń. Przyszli razem, mimo strachu przed oceną. Po filmie atmosfera się zmieniła. Starsi krewni szeptali, czasy się zmieniają. Młodsi patrzyli na Milana ze współczuciem. Nikola wstał wściekły, co on wygaduje? To leki, majaczył. Jesteśmy rodem Dragowić. Zamknij się, krzyknęła Jelena. Ojciec powiedział jasno. Myliliśmy się. Pogrzeb zakończył się chaosem emocji. Milan nie dostał majątku, ale dostał coś cenniejszego, przeprosiny ojca. Wieczorem rodzina zebrała się w starym domu. Jelena przeprosiła brata. Milan opowiedział o swoim życiu, a Luka o trudach bycia LGBT, ale i o nadziei. Nawet serce Nikoli zmiękło, gdy usłyszał, jak ojciec płakał z tęsknoty. Dni po pogrzebie Milan spędził w Kragowicy. Spacerował z Luką po winnicach, trzymając się za ręce. Nikt nie śmiał nic powiedzieć, wideo Petara stało się lokalną legendą. Nikola i Milan pogodzili się przy starym stole, pijąc wino. Zazdrościłem ci, wyznał Nikola. Ty odważyłeś się żyć naprawdę. Milan został dłużej, by pomóc bratu. Wpadł na pomysł stworzenia artystycznego kurortu w winnicy. Społeczeństwo powoli się zmieniało. Historia Petara zmusiła wielu rodziców do myślenia. Jesienią, gdy liście winorośli stały się czerwone, Milan i Luka zorganizowali małą uroczystość w gospodarstwie. Peter zostawił też ukryty pamiętnik, w którym opisał swoją drogę od gniewu do akceptacji. Milan czytał go rodzinie na głos. Rok później, przy grobie Petara, rodzina znów się zebrała. Zorganizowali tradycyjną slawę, ale z nowym elementem, modlitwą za równą miłość. Pod ciepłym słońcem Milan i Luka patrzyli na horyzont, wiedząc, że gdzieś tam ojciec się do nich uśmiecha.